Yo.
Việt Nam.
Wietnam?
Việt Nam, ok.
Okej.
Praktykuję medytację.
Mi dadi aku taku mikai.
Medytacja i ćwiczenia oddechowe wydłużające życie.
Potrafisz jakieś sztuki walki?
Nie znam żadnych sztuk walki, praktykuję medytację i medytację oddechową, dzięki czemu mogę wydłużyć swoje życie.
O. O. Czy mogę ci pokazać polskie spinjitzu? Uja!
Uja.
Uja!
Uja.
Ja!
Ja.
Yeah! Ja!
Ja.
Sensei! Thank you.